Lloyd, czyli od pewnego siebie dzieciaka po kompletny wrak emocjonalny. Czyli jak to się stało, że Lloyda charakter tak strasznie się zmienił podczas trwania całego Ninjago? No dobra, to pora to wszystko zacząć wymieniać. Gdy był mały, ojciec go porzucił. Jego najwspanialsza matka Misako również oddaje go do szkoły dla niegrzecznych chłopców i też się nim nie interesuje. Więc mały Lloyd sobie wybiera ścieżkę taką jak ojciec i też chce być tak zły i tak potężny jak właśnie on. Wszystko wywraca się do góry nogami, gdy okazuje się, że Lloyd będzie zielonym ninja. Jego dzieciństwo również nie trwa tyle, ile powinno trwać, bo zostaje ono przyspieszone i Lloyd staje się dużo starszy. Po finale drugiego sezonu jego ojciec powraca po to, żeby w czwartym sezonie znowu się poświęcić i znowu Lloyd go traci. W sezonie ósmym Zielony Ninja poznaje Harumi, w której się zakochuje. Harumi też udaje to uczucie, po czym wbija mu nóż w plecy, chce pozbyć się jego rodziny zastępczej, czyli ninja, i wskrzesić jego ojca, czyli Garmadona. Garmadon, który jest całą cząstką zła, nie pamięta Lloyda. Lloyd chce mu przypomnieć, jaki był kiedyś. Ten jednak go klepie na łeb, na szyję i w końcu Lloyd popada w dołek. Potem okazuje się, że Harumi jest córką Garmadona, bo ją sobie zaadoptował, a Lloyda dalej nie pamięta. Po czym Harumi sobie ginie na wieżowcu i Lloyd to wszystko widzi. A w 10. sezonie, gdy już wszystko układa się tak, jak się powinno ułożyć, Garmadon sobie odchodzi i jakby nigdy nic. W sezonie 11 Lloyd poznaje Akitę po to, żeby znowu się z nią nie spotykać. W sezonie 16 znowu powraca Harumi, znowu na początku jest zła, znowu na początku ryje beret Lloydowi, po czym okazuje się, że jednak będzie dobra i już się lubią. Potem przychodzi sezon pierwszy Dragons Rising, mamy fuzję, Lloyd traci wszystkich, doświadcza bardzo mrocznej wizji z maskami ninja i z jakimiś nagrobkami, po czym przychodzi drugi sezon Dragons Rising, tam też mamy mroczne wizje. No i na tą chwilę ostatni sezon Dragons Rising, czyli trzeci, tam znowu Arin nie pomaga w tej całej sytuacji, ponieważ wypina się na Lloyda tak jakby już go w ogóle nie znał. Czy ktoś jeszcze tutaj ma coś do dodania, jeśli chodzi o charakter Lloyda? Myślę, że nie. Wszystko jest już jasne. Tutaj nie ma nic dziwnego, charakter Lloyda wynika po prostu z sytuacji, które on przeżył i wszystko to ukształtowało właśnie samego Lloyda.